Stoisz w Luwrze. Mijają cię tysiące twarzy. Turyści, studenci, koneserzy. Wszyscy przyszli tutaj, żeby dotknąć absolutu, ale ty zatrzymujesz się w cieniu, w sali malarstwa francuskiego. Przed tobą wisi niepozorny obraz. To wnętrze kuchni Martina Drollinga. Rok 1815. Scena jest banalna. Kobieta przy oknie, miedziane garnki. Światło na drewnianej podłodze. Czujesz spokój tego domu, ale twój wzrok ucieka w cienie. Spójrz na te głębokie, gęste brązy w fałdach jej spódnicy. Ten kolor jest niesamowity, lśniący jak syrop, półprzezroczysty, ciepły, a jednocześnie martwy. Żaden współczesny pigment nie ma takiej duszy. W XIX-wiecznych katalogach ten kolor miał prostą nazwę. Brzmiało egzotycznie – mummy. Myśleli, że to metafora, żart. Ale w przypadku tego obrazu to nie była metafora. Gdybyś wziął do ręki skalpel i zdrapał odrobinę tej farby z płótna Drollinga i spojrzał pod mikroskop, znalazłbyś tam olej, żywicę i mirę. Ale znalazłbyś też ludzkie tkanki, fragmenty kości. Ten piękny, ciepły brąz to zmielone zwłoki. Może to egipski kapłan, może bezimienna matka znad Nilu, a może w tym konkretnym przypadku serce francuskiego króla. Legenda głosi, że Drolling kupił pigment zrobiony z serc Ludwika XIII i XIV, wykradzionych z królewskich grobowców. Rozsmarował monarchów na płótnie. Uwięził ich w kuchennym fartuchu. Na wieki. Mówi się, że sztuka wymaga poświęceń, ale my potraktowaliśmy to zbyt dosłownie. Zanim zaczęliśmy szanować historię, postanowiliśmy ją zjeść i namalować nią nasze salony. Nazywam się Kamil Dzierżek. W dzisiejszym Kuriozum otwieramy tubkę z farbą, która jest cmentarzem. Dlaczego cywilizowani ludzie, którzy czytali Szekspira i budowali maszyny parowe, zajadali się ludzkimi zwłokami? To miał być lek, a wszystko zaczęło się od jednej makabrycznej pomyłki w tłumaczeniu.
W starożytnej Persji istniała substancja zwana mumia. Był to rzadki rodzaj naturalnego bitumenu, czarnej, lepkiej smoły wypływającej ze skał. Uważano, że leczy wszystko, od złamanych kości po wrzody żołądka. Gdy europejscy kupcy dotarli do Egiptu, zobaczyli tysiące poczerniałych, twardych ciał wyciągniętych z grobowców. Pomyśleli, że wygląda to dokładnie tak, jak ta słynna perska smoła. To musiało być to samo. I tak narodził się biznes. Zamiast szukać rzadkiego minerału w górach, łatwiej było wykopać Egipcjanina, zmielić go i sprzedać w aptece w Londynie, Paryżu czy Berlinie. Wiek XVI i XVII to był szał. Król Francji Franciszek I nie ruszał się z domu bez woreczka ze zmieloną mumią. Wierzono w tak zwaną magię sympatyczną. Logika była prosta. Skoro to ciało przetrwało 3000 lat i nie uległo rozkładowi, to posiada w sobie boską moc konserwacji. Jeśli je zjem, ja też nie umrę. Mumię jedzono w proszku. Mieszano z winem, smarowano nią otwarte rany. Była aspiryną tamtych czasów. Ale każda moda kiedyś mija. Kiedy medycyna poszła do przodu, lekarze zorientowali się, że jedzenie starych bandaży i wysuszonego mięsa chyba jednak nie leczy dżumy. Popyt na lek spadł, jednak magazyny handlarzy wciąż były pełne trupów. Co zrobić z towarem, którego nikt już nie chce jeść? Cóż, skoro ten brązowy proszek jest tak trwały i tak piękny, to może zamiast go połykać, rozsmarujemy go na płótnie. I tak mumia wyszła z apteki i weszła prosto do pracowni malarzy. Przenieśmy się do Londynu. Ulica Long Acre 99. Wchodzisz do sklepu C. Robertson & Co. To nie jest zwykły sklep z farbami, to świątynia. To tutaj zaopatruje się artystyczna elita imperium. William Turner, Whistler, Bractwo Prerafaelitów. Wszyscy stoją w tej samej kolejce. Powietrze w środku jest gęste, prawie lepkie. Pachnie terpentyną, olejem lnianym, woskiem pszczelim i czymś jeszcze. Czymś słodkawym, ziemistym. Jak woń starych korzeni i suszonych kwiatów.
Podchodzisz do lady. Prosisz o najmodniejszy kolor sezonu, o sekret mistrzów. Sprzedawca w poplamionym fartuchu nie musi pytać. Kiwa głową, sięga na najwyższą półkę. Zdejmuje ciężki szklany słój z ręcznie wypisaną etykietą. Dwa słowa. Mummy Brown. Jak powstaje ten kolor? Przepis jest prosty, choć wymagający. Bierzesz mumię. Najlepiej taką dobrej jakości, czyli taką, która ma na sobie jeszcze sporo bitumenu i wysuszonych tkanek. Kruszysz ją, mielisz kości, mielisz bandaże, które 3000 lat temu nasączono żywicą. Mielisz mięśnie, które kiedyś napinały się w słońcu pustyni. Wszystko to zamieniasz w drobny, brunatny pył. Potem mieszasz ten pył z olejem makowym i odrobiną mirry. Powstaje pasta, gęsta i tłusta, o zapachu cmentarza i luksusu. Artyści ją kochają. Dlaczego? Bo żaden inny pigment na świecie nie ma takich właściwości. Jest transparentny, idealny do laserunków. Kiedy nałożysz go na płótno cieniutką warstwą, daje efekt niesamowitej głębi. Sprawia, że cienie na obrazie wydają się wibrować, że skóra portretowanej kobiety lśni wewnętrznym blaskiem. To jest właśnie ten paradoks, który tak mnie fascynuje. Największe dzieła epoki wiktoriańskiej tętnią życiem tylko dlatego, że są nasączone śmiercią. Przez lata artyści żyli w błogiej nieświadomości. Kupowali tubki, wyciskali farbę, tworzyli arcydzieła. Dla większości z nich Mummy Brown to była tylko nazwa handlowa. Tak jak zieleń szmaragdowa nie jest zrobiona z klejnotów, a błękit nieba nie jest kawałkiem atmosfery, tak sądzili, że brąz mumii to po prostu metafora, że to chemia. Byli przekonani, że cywilizowany świat nie handluje ciałami. Aż do pewnego słonecznego popołudnia w roku 1881. Jesteśmy w ogrodzie Edwarda Burne-Jonesa. To malarz gwiazda, jeden z najważniejszych artystów tamtych czasów. Siedzi przy herbacie z rodziną i gośćmi. Atmosfera jest sielska. Rozmowa schodzi na techniki malarskie, na pigmenty. Jeden z gości, popijając herbatę, rzuca mimochodem. Edwardzie, to doprawdy fascynujące, jak dobrze konserwują się te zwłoki, prawda? Że nawet po 3000 lat dają taką gładką pastę.
Burne-Jones zamiera. Patrzy na przyjaciela. O czym ty mówisz? Pyta cicho. No, o farbie, o Mummy Brown. Przecież wiesz, że to są prawdziwi ludzie. Kości, mięso, no wiesz, mumia. Malarz blednie. W jednej sekundzie dociera do niego potworna prawda, że całe życie, malując eteryczne anioły i świętych, smarował płótna ludzkimi szczątkami. Że w jego pracowni w tej właśnie chwili leży fragment czyjegoś ciała. Burne-Jones wybiega do pracowni. Wraca po chwili, ściskając w dłoni na wpół zużytą tubkę farby. Nie mówi ani słowa, ma twarz bladą, jak płótno. Na oczach zszokowanej rodziny Edward Burne-Jones wykopuje w trawniku mały dołek. Wkłada do niego tubkę i zasypuje ją ziemią. W tamtym momencie, w tym angielskim ogrodzie odbył się symboliczny chrześcijański pogrzeb. Był to jedyny akt szacunku, jakiego ten anonimowy Egipcjanin zaznał od tysięcy lat. Jedyny moment, w którym przestał być farbą, a znów stał się człowiekiem. Mogłoby się wydawać, że ten gest Burne-Jonesa zakończył epokę kanibalizmu w sztuce, że tamtego popołudnia świat obudził się z letargu. Nic bardziej mylnego. Popyt na Mummy Brown zmalał, ale farbę produkowano nadal przez kolejne 80 lat. Czy wiesz, kiedy oficjalnie zaprzestano jej produkcji? Wcale nie w epoce wiktoriańskiej. Farbę sprzedawano aż do roku 1964. Pamiętasz sklep C. Robertson? W połowie lat 60. XX wieku właściciel firmy udzielił wywiadu dla magazynu Time. Dziennikarz zapytał go, dlaczego wycofują ten kultowy kolor z oferty. Czy chodziło o etykę? O szacunek dla zmarłych? A może o nowe regulacje prawne? Nie. Właściciel rozłożył ręce i powiedział zdanie, które brzmi jak ponury żart. Może mamy jeszcze gdzieś na magazynie kilka pojedynczych kończyn, ale generalnie skończyły nam się mumie. To nie sumienie nas zatrzymało. Zatrzymał nas brak surowca. Po prostu zużyliśmy ich wszystkich. Kiedy następnym razem odwiedzisz muzeum, kiedy staniesz przed płótnami Delacroix albo prerafaelitów, przyjrzyj się uważnie cieniom. Spójrz w ten głęboki, ciepły brąz i zadaj sobie pytanie. Czy patrzysz na farbę? Czy może patrzysz w oczy kogoś, kto miał imię, rodzinę i historię, a skończył jako tło na czyimś obrazie? Słuchałeś audycji Kuriozum. Ja nazywam się Kamil Dzierżek. Do usłyszenia za tydzień.